Tak wygląda dzisiaj morze. Pogoda jest przepiękna, jest cieplutki wiaterek od strony morza, jest niesamowicie. Odczucie jest niesamowite. Mamy zimowy dzień w zasadzie. Tak wygląda Ustka. Tak wygląda promenada ustecka. Tam scenę. Ta scena teraz jest przystosowana do właśnie takich bardzo niskich artystów. Ją można oczywiście podwyższyć. No ale ogólnie to tutaj nikt nie robi scen. Ludzie są mili. A ja Wam chciałem pokazać, czym będziemy wozić gości naszych, którzy do nas przyjadą nad morze, na plażę. Chodzi o to, żeby po prostu ludzie, którzy przyjadą do nas na plażę, no mieli możliwość dojazdu po prostu do plaży i nie martwienia się o kluczyki, o samochód, o portfel. Po prostu biorą tylko ręcznik, to co najpotrzebniejsze, no i idą. No i postanowiliśmy właśnie wozić ich takim oto małym autobusikiem. Autobusik jest w 100% elektryczny, ma dwa zestawy baterii. Ja to wziąłem w leasing. No właśnie, no mam nadzieję, że to na podwozie po prostu na tych aluminiowych felgach poradzi sobie dobrze z tymi nierównościami. Jednorazowo można przewieźć 14 osób. Tu też po prostu będzie teraz zmienione na nasze logo. On ma też u góry taki megafon, głośnik, radio, logo. Nasz ośrodek postanowiliśmy zmienić nazwę z Domki Haber na ośrodek pod nazwą Żółta Pomarańcza. Jeszcze są akurat takie części folii, którą chciałem zerwać. Tak wygląda deska rozdzielcza. No i tak uważam, że jest to dobry pomysł na to, żeby po prostu naszych gości, naszych turystów po prostu robić przewozy takim oto sprzętem. Tu ma jedno tankowanie starcza na około 120 km podobno, ale ma dwa zestawy baterii, także tutaj mi się wydaje, że cały dzień można by jeździć na takim jednym tankowaniu. Tak jeszcze wygląda z przodu. No jest wyposażone w światła LEDowe. No, jest to produkt chiński. Leasing kosztuje na miesięcznie 700 kilka złotych.